Pokój i dobro wszystkim dzieciom, najserdeczniejsze życzenia. <laughs> Witajcie kochani, 21.45, spotykamy się jak co wieczór na naszym wieczornym spotkaniu, na naszym słowie na dobranoc. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj Dzień Dziecka, więc tak jak zapowiedziałem, parę słów o dzieciach, właściwie o dziecku. Jak to jest być szczęśliwym dzieckiem? Pamiętam kiedyś taką <laughs> sytuację, jak byłem na wycieczce ze szkoły, jeszcze jako katecheta, no to już było ponad 20 lat temu. W każdym razie pojechaliśmy na wycieczkę szkolną z dzieciakami z podstawówki, tam nauczyciele byli ze swoimi dzieciakami, no wiadomo, taka wyprawa, wycieczka szkolna do lasu. I taka było też takie małżeństwo ze swoimi dzieciakami. Te dzieciaki tak biegały po tym lesie, takie umorusanne, bo to wiadomo, jak dzieci po lesie biegały. No i jedna z nauczycielek mówi do tej mamy, mówi, a ty tak te dzieci tak pozwalasz, one tak biegają, przecież się ubrudzą. No a ta mama, ta nauczycielka odpowiedziała, no tak, może się ubrudzą, ale dzieci dzielą się na te czyste i na te szczęśliwe. <laughs> Moje są szczęśliwe. <laughs> Tak odpowiedziała, bardzo mi się to spodobało. No właśnie, dzieci mają być szczęśliwe, więc tego wam życzę, żebyście <laughs> byli, no wszyscy jesteśmy dziećmi, żebyście byli wszyscy szczęśliwi, przede wszystkim ubłogosławieni przez naszego Ojca w niebie. Tego wam z całego serca życzę. Myślę, że to jest też taki dzień, żeby nam gdzieś w sercu zagrała też taka wdzięczność do naszych rodziców, którzy dali nam życie. No bo gdyby nie nasi rodzice, to by nas nie było, nas jako dzieci, więc otaczamy też taką szczególną modlitwą naszych rodziców, dziękując im za dar życia. Za dar życia. Słuchajcie, tak jak mówiłem dzisiaj, dwa zdania, parę słów o tym, jak to jest być takim wyjątkowym dzieckiem, jak to jest być wspaniałym dzieckiem, co trzeba zrobić, żeby tym wspaniałym dzieckiem się stać, żeby nas wszyscy chwalili, doceniali i w ogóle, i w szczególe, i pod każdym innym względem. I jak zwykle sięgamy do tekstu znanych i lubianych autorów. Dzisiaj ponownie Bruno Ferrero, a więc teraz będzie tekst Bruno Ferrero, a potem króciutko się pomodlimy i o 22, tak jak prosiliście, pomodlimy się litanią do Najświętszego Serca Pana Jezusa i potem modlitwa na zakończenie dnia. Jeżeli ktoś będzie chciał, to serdecznie zapraszam. To jak to jest z tymi szczęśliwymi dziećmi, z tymi wspaniałymi dziećmi, z których wszyscy są zadowoleni, chwalą, gratulują, po prostu rodzice chodzą dumnie, że mają takie kochane, takie szczęśliwe, takie mądre, takie inteligentne, takie piękne, takie śliczne, takie czyste, takie zadbane, takie wykształcone, wyedukowane dzieci.
Bruno Ferrero pisze tak. Mój tatuś mówił, że jestem wspaniała. Ja pytam siebie, czy jestem taka naprawdę? Aby być naprawdę wspaniałą, Sara twierdzi, że trzeba mieć cudowne, długie, kręcone włosy, takie jak ma ona. Ja takich nie mam. Aby być naprawdę wspaniałą, Gianni twierdzi, że trzeba mieć białe i doskonale proste zęby, takie jak ona ma. Ja takich nie mam. Aby być naprawdę wspaniałą, Jessica mówi, że trzeba mieć te małe brązowe plamki na twarzy, które nazywają piegami. Ja je mam. Aby być naprawdę wspaniałą, Mario twierdzi, że trzeba być najinteligentniejszą dziewczyną z drugiej klasy gimnazjum. Ja nie jestem taka. Aby być naprawdę wspaniałą, Stefano mówi, że trzeba popisywać się ciętymi powiedzonkami. Ja tego nie potrafię. Aby być naprawdę wspaniałą, Laura mówi, że trzeba mieszkać w najpiękniejszej dzielnicy miasta i w najładniejszym domu. Ja nie spełniam tego wymogu. Aby być naprawdę wspaniałą, Matti mówi, że trzeba nosić tylko śliczne sukienki i najmodniejsze buciki. Ja takich nie mam. No, aby być już naprawdę wspaniałą, Samantha mówi, że trzeba pochodzić z doskonałej rodziny. To nie dotyczy mnie. Ale każdego wieczoru, gdy trzeba położyć się spać, tatuś ściska mnie mocno i mówi: ty jesteś naprawdę wspaniała i ja cię kocham. Tatuś musi wiedzieć o czymś, o czym moi przyjaciele nie wiedzą. Bardzo piękne słowa, <laughs> bardzo mi się one spodobały, dlatego chciałem się z wami podzielić takie to o wynurzenia małej dziewczynki. Tak, tatuś musi wiedzieć o czymś, o czym moi przyjaciele nie wiedzą. I moi drodzy, tak jest. Pan Bóg wie o nas wszystko i Pan Bóg wie o nas to, o czym inni nie wiedzą. O czym inni nie wiedzą.
Dobrze, to teraz, kiedy pójdziemy spać, pozwólmy, żeby Pan Bóg nas do siebie przytulił, żeby Pan Bóg nas ucałował i przyjmijmy jako prawdziwe te słowa Pana Boga, które mówi do nas każdego dnia. Dziecko moje, ja naprawdę Cię kocham. Ja naprawdę Cię kocham. <laughs> Oddajmy się w ramiona naszego kochającego Ojca, naszej kochającej nas Matki i pomódlmy się za wszystkie dzieci. Szczególnie może te, którym jest trudno, które przeżywają jakieś dramaty w różnych rejonach świata, a może i w naszym sąsiedztwie, bo przecież wiele różnych trudnych sytuacji się dzieje. Te wszystkie sprawy i też to, co mówiłem na początku, tę naszą wdzięczność za dar naszych rodziców, za ich miłość do nas. <clears throat> Pomódlmy się. <clears throat> Przepraszam. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. I naszym aniołom stróżom się oddajmy w opiekę. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy, broń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Amen. Tak, jeszcze widzę, że tutaj dopisaliście intencje i za ojca Andrzeja i te wszystkie sprawy, które tutaj przedstawiliśmy. Wszystko to zbieramy w modlitwę i pomodlimy się jeszcze o godzinie 22. Zapraszam, kto ma możliwość, kto ma czas, kto ma takie pragnienie, by z nami jeszcze chwilę zostać, to bardzo serdecznie zapraszam. A tym, którzy idą spać, życzę spokojnej nocy, odpocznijcie, wypocznijcie, by jutro z nowymi siłami chwalić Pana Boga, dziękować Mu za wszelkie dobro. A jeżeli chcecie, to spotykamy się znowu wieczorową porą o 21.45. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże od wszelkiego zła Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Spokojnej nocy i zapraszam za jakieś 5 minut na kolejną transmisję, na kolejne spotkanie. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.